Cześć kochani, tu Ania z kanału KreatywnaTV. Dziś przychodzę do Was z kolejnym tutorialem. Tym razem jako inspirację zrobiłam dla Was coś bardzo ciekawego, ponieważ ten projekt może być równocześnie mini albumem, ale również art journalem. Wszystko za sprawą papieru, który wykorzystałam do zrobienia stron w tym albumie, tudzież art journalu, a są to strony wykonane ze specjalnego papieru. Papieru, który nadaje się zarówno do rysowania ołówkiem, węglem, jak i pastelami. Tak więc w zależności od tego, co chcemy zrobić z tym projektem, z tym albumem, czy też art journalem, możemy go w taki sposób wykorzystać. Więc może być to album, jeśli wklejamy zdjęcia, ale jeżeli chcemy coś pomediować, jeżeli chcemy coś porysować tutaj w środku, to spokojnie może to być art journal. Ale może zabierzmy się już za pracę nad tym projektem, ponieważ tak naprawdę ten mini album, tudzież art journal jest ostatnio moim ulubionym projektem. Bardzo mi się podoba to, jak ta praca wyszła, bardzo podobają mi się te karty. No i właśnie od kart tutaj zaczynamy. Zaczynam od przycięcia kart do rozmiaru 3,7 cala na 6 cali. To jest bardzo fajny, poręczny rozmiar i również to fajny rozmiar do wklejenia zdjęć, ponieważ tutaj zmieszczą nam się zdjęcia w rozmiarze 9 na 13. Moje karty są już gotowe, tak więc czas zabrać się za okładkę. Okładkę wycięłam z kartonu, z takiego kartonu, który jest pleckami bloku właśnie z papierami, które wykorzystałam do zrobienia tego albumu. Jest to bardzo fajny, sztywny karton i tym razem karton jest tylko troszeczkę większy od moich kart. Nie chciałam, żeby ta okładka była super duża, żeby ten margines był duży. Tutaj tak naprawdę wystarczyło mi tylko, nie wiem, 2 mm z każdej strony, żeby wszystko mi ładnie współgrało. A do oklejenia okładki wybrałam jeden z papierów z kolekcji Ulotne Chwile Craft O'Clock. Jest to jedna z moich również ulubionych kolekcji. Jest piękna, vintage'owa, klimatyczna, ma cudowne, ciepłe kolory, gdzieś przełamane jakimś turkusem i ciemnym, naprawdę prawie czarnym brązem, więc ona naprawdę prezentuje się pięknie. Polecam Wam ją serdecznie.
Okładki sklejam bardzo dokładnie, dociskam je ze wszystkich możliwych stron. Chcę, żeby ten papier naprawdę bardzo dobrze przylegał. No i tutaj niestety nie możemy niczego przyspieszyć, okładki muszą wyschnąć, muszą też dobrze się skleić wszystkie elementy. Tak więc najlepiej jest tutaj zostawić teraz te okładki na chwilę, najlepiej pod na przykład książkami czy jakimś innym ciężkim, płaskim przedmiotem, tak żeby tutaj nic nam się nie pomarszczyło, żeby nic się nie zbiegło, żeby te okładki były naprawdę ładne, sztywne i proste. Okładki schną, a my możemy się w tym czasie zabrać za karty przekładkowe, ponieważ w tym projekcie mamy nie tylko karty, po których możemy rysować czy też kleić na nich, ale mamy też karty ozdobne, które powstały również z kart z bloczku, tego mniejszego bloczku 15 na 15, również z kolekcji Ulotne Chwile Craft O'Clock. W tym momencie wybieram te karty, które najbardziej mi odpowiadają i właśnie będę za chwilę je docinać. Oczywiście będę je docinać do rozmiaru 3,7 cala na 6. No tutaj mam małe ułatwienie, ponieważ już z jednej strony te karty mają tak naprawdę 6 cali, więc docinam tylko do tego węższego rozmiaru i staram się je dociąć tak, żeby mieć ten kawałek wzoru, który najbardziej mi się podoba. Karty są tak piękne, że naprawdę tutaj docinania nie ma wiele i jeszcze zostaje sporo fajnych pasków, które można wykorzystać do innych projektów. Oczywiście karty przekładkowe również trzeba potraktować bindownicą. Jeżeli już znamy rozmiary, to naprawdę idzie szybko. Za pomocą tej bindownicy możemy również naraz dziurkować kilka kart, tak więc naprawdę tutaj ten proces jest szybki. No i teraz pozostaje już tylko ułożenie kart w odpowiedniej kolejności. A żeby było jeszcze ciekawiej, to do mojego projektu wykorzystam stemple. Tutaj wybrałam kilka zestawów, które najbardziej pasują do tego projektu. Tym razem postawiłam na dwa zestawy ze Studio Light, ale Wy możecie wybrać dowolne stemple, które Wam będą pasować do Waszej koncepcji albumu. No ja postawiłam na takie duże stemple, są to stemple typu tło i one naprawdę bardzo fajnie sprawdzają się w tego rodzaju projektach. No i do tuszowania wykorzystuję tusz Distress, na początku Distress klasyczny i jest to oczywiście tusz w kolorze Vintage Photo, bo jakżeby inaczej. Tutaj ten kolor jest naprawdę fenomenalny i pięknie pasuje do tego typu prac.
Oczywiście do odbijania stempli możecie również wykorzystać tusze Distress Oxide. Tutaj też one bardzo fajnie sobie radzą i naprawdę bardzo ładnie wyglądają. No i możecie oczywiście również zrobić miks zarówno tuszy Distress klasycznych, jak i tuszy Distress Oxide. Tutaj tak naprawdę możecie działać tak, jak Wam się podoba. Karty ułożone, wiem już mniej więcej właśnie, jak będzie wyglądać mój album, czyli mamy karty do rysowania, tudzież wklejania zdjęć, mamy karty ozdobne, które również idealnie nadają się do wklejania zdjęć, mamy też kilka kart ze stemplami, do których również możemy coś wkleić, jakieś mniejsze zdjęcie. No i tutaj widzimy właśnie, jak będzie wyglądać wnętrze albumu. Karty gotowe, w tym czasie moje okładki już wystarczająco przeschły, żebym mogła je kleić dalej. No i kolejny etap klejenia okładek to założenie papieru, czyli te zakładeczki do wewnątrz. Obcinamy różki, pamiętajcie, żeby nie docinać różków papieru do samego końca, ponieważ tak naprawdę potrzebujemy trochę zakładki, żeby te rogi były ładnie opakowane papierem, żeby nic nam nie wystawało i żeby wszystko nam się ładnie tutaj schodziło. Bo jeżeli obetniemy je zbyt blisko rogu papieru, rogu tektury, to po prostu ta tektura później będzie wychodzić. Pamiętajcie też, żeby wszystko ładnie docisnąć i żeby ranty również były bardzo, bardzo dokładnie właśnie dociśnięte. Wtedy ta okładka będzie wyglądać naprawdę bardzo ładnie, bardzo starannie i niesamowicie profesjonalnie.
Nasza praca już jest prawie gotowa, ale dodamy jeszcze teraz kilka fajnych akcentów. A zaczniemy od koperty. Ja bardzo często w moich pracach dodaję na samym końcu kopertę, tak żeby móc zamieścić jeszcze jakieś dodatkowe zdjęcia, dodatkowe tagi, zapiski, których nie chcemy pokazywać wewnątrz tego typu pracy. I właśnie świetnie tutaj sprawdzają się koperty na okładce. I do tego celu wykorzystam tablicę 1, 2, 3 Punch od We Are Memory Keepers, która jest naprawdę fenomenalna, ponieważ na tej jednej tablicy możemy zrobić nie tylko koperty, ale również wstążki i pudełka. Tak więc jest to naprawdę bardzo fajny przydaś, wielofunkcyjny przydaś, za którego pomocą możemy zrobić nie jedną, a trzy różne fajne rzeczy. Niesamowitą zaletą właśnie tej tablicy jest to, że na tym otwieranym skrzydełku mamy ściągawę, czyli mamy rozmiary na przykład pracy, czyli kartki i możemy sobie sprawdzić, jak duży papier musimy wyciąć, żeby zrobić kopertę do rozmiaru tej konkretnej kartki. Czyli tak jak tutaj widzicie, ja wiem, jaki rozmiar ma strona w albumie, wiem, że chciałabym, żeby ta koperta była nieco mniejsza i wybieram po prostu odpowiedni rozmiar z listy i robię, tak jak widzicie, bardzo szybko i bardzo sprawnie kopertę. Czyli stworzenie takiej koperty tak naprawdę zajmuje chwilę i jest to tak naprawdę czysta przyjemność, kiedy widzicie, jak te linie się schodzą, jak to wszystko pięknie się składa i macie naprawdę śliczną kopertę, która pasuje Wam idealnie do projektu. Polecam Wam tę tablicę, naprawdę jest genialna. Podczas tworzenia kopert trzeba też pamiętać o tym, żeby je naprawdę bardzo, bardzo mocno skleić, żeby to wszystko dobrze wyglądało. Jak widzicie, u mnie koperta pasuje po prostu idealnie. Mamy troszeczkę miejsca jeszcze na bindowanie i na wklejenie tej koperty. I tutaj też mały lifehack, można przed klejeniem zaznaczyć sobie, gdzie kończy się papier z tej wierzchniej warstwy i bardzo dokładnie skleić wszędzie tam, gdzie powinna być ta koperta sklejona. Na koniec musimy jeszcze oczywiście zbindować całość i musimy jeszcze zrobić otwory w okładkach. Tutaj oczywiście bindownica nie ma najmniejszych problemów z bindowaniem tak grubych rzeczy, czyli mamy tutaj okładkę i dwie warstwy papieru plus jeszcze trochę kleju. No ale jak widzicie, tutaj ta bindownica również radzi sobie fenomenalnie i szybciutko, pięknie tworzy otwory i zaraz będziemy zabierać się za składanie tej okładki.
No i nie pozostaje już nic innego jak zbindowanie tak naprawdę ostateczne na mojego albumu. Jak widzicie, przekładam okładkę naprzód, dzięki temu zaczynam od układania kart i dzięki temu ładnie i sprawnie również zbinduję moją pracę. Jeżeli właśnie jesteście ciekawi, jak wygląda bindowanie i jak robi się właśnie okładki i bazy albumowe na tej bindownicy, to również podlinkuję Wam film. Zrobiłam w zeszłym roku film z bazą albumową właśnie taką bindowaną, więc znajdziecie tam wszystkie wskazówki, jak również odpowiedzi na pewnie nurtujące Was pytania. A jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście możecie je zadawać w komentarzach, postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Na koniec dodaję jeszcze do albumu wstążkę, wstążkę gnieciuch. One się pięknie komponują i dają naprawdę niesamowity charakter każdej pracy. Uwielbiam je, te wstążki już widzieliście u mnie kilka razy, między innymi przy projekcie, w którym robiłam jesienne pudełeczko, pudełeczko na jesienne skarby. Tam też wykorzystywałam te wstążki. Do tego projektu wybrałam taką wstążkę bardzo neutralną, jasną, rozświetlającą, ponieważ mamy tutaj na okładce ciemniejsze elementy i myślę, że ona naprawdę pasuje bardzo fajnie. I tak naprawdę moja praca już jest gotowa. Jeśli byłby to art journal, to tak naprawdę tylko to wiązanie wystarczy, ponieważ w tego typu pracach jakieś duże kompozycje na okładce wręcz przeszkadzają. Ale jeżeli miałby to być album, to spokojnie tutaj można dodać tekturkę. Ja wybrałam śliczną tekturkę nie tylko z napisem, ale również z ładnymi ozdobniczkami. I żeby całość pasowała do mojego projektu, wykorzystuję do jej przyciemnienia tusz Distress i Distress Oxide. Tutaj łączę te dwa tusze, żeby uzyskać taki bardzo fajny kolor, nierówny kolor, bo na tym mi właśnie zależy. I tutaj po prostu najzwyczajniej w świecie tuszuję tę tekturkę do momentu, kiedy uzyskam efekt, który mi się najbardziej podoba.
Tutaj od razu Wam powiem, że nie przyklejam tej tekturki, ponieważ ten album trafi na aukcję charytatywną, więc osoba, która wylicytuje album, zdecyduje, czy to będzie art journal, czy to będzie też album. Jeżeli będzie to album, to oczywiście przykleję tę tekturkę. Więc jest to taka praca wielofunkcyjna i właśnie nowy właściciel bądź właścicielka zdecyduje, jak ostatecznie wykorzysta ten album czy art journal. No i właśnie, czy będzie ten napis, czy też nie będzie. Możecie dawać znać w komentarzach, jak sądzicie, czy nowi właściciele zdecydują się na album czy art journal. No tak wygląda gotowa praca. Jak widzicie, ta tekturka <laughs> jest jeszcze latająca, ale myślę, że naprawdę ten albumik, tudzież art journal wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że naprawdę może jego zawartość wyglądać ciekawie, właśnie zarówno jako art journal, czy też album. Bo naprawdę karty, które właśnie widzicie, one dają bardzo fajny efekt, a te przekładki ozdobne również jeszcze tak dają takiego fajnego pazura, a całość uzupełniają stemple, które są gdzieniegdzie. Nie dodawałam już żadnych klapek, żadnych innych elementów na tych kartach, ponieważ tutaj no, myślę, że osoba, która będzie uzupełniać ten art journal czy też album, też powinna mieć jakieś pole do popisu. Mam nadzieję, że spodobał Wam się tutorial. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tym tutorialu, o właśnie takim albumie czy art journalu. No i nie zapomnijcie oczywiście o łapkach w górę i subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.